Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow! Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Hmm. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie? Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. Trzy, dwa, jeden. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No, okej. Okay. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, okay, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę ladową będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo, ja! Aleks nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem! Mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, okay. zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie. A nie mówiłem. A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, brelaczek do kluczy. Jestem mistrzem. Oh. Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Vita. Yeah. Jakie to wspaniałe. Co to jest? Aleks znowu kopiuje moje pomysły. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich. Nawet dla mojego ukochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód, i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne. Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłeś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O, Tak. Zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia! Pozwól, że to wezmę. Ciekawe co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, nie jemy, pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak, pilnujesz moich rzeczy. Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co? A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra. Nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić? Mam pomysł. Odgry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się. Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra. Pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super. Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko! Co to? Idziemy tam? Fajnie! My też! A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli! Bawmy się razem! Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Zrasam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Aleks, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co. Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej czekolada. Super. Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Mmm, pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie Tak lepiej, zobaczmy Wygląda i pachnie smacznie Ale jest jak kamień Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy. Jak skała, ty co masz? Sprawdźmy. O tak, to za szczęście. Mam gotowego, aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marie, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję... Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności, co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się. Kura! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da radę go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła. Okay. Nie smuć się mi, jadaj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow, uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję? Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moje jest tak zimno, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre? Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki. A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić? Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Mm, pyszności. A ty liż sobie lody. Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? Trzy, dwa, jeden. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. O, tak. O, ojej! Moje usta płoną! Uważaj, nie mogę się kontrolować! Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, mija! O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uf, jest to wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc! Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne! Oj! Chyba zupełnie zapomniałam o manierach. Przepraszam. Hej! Bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie! Jeszcze zobaczymy. O tak! Wygrałam! Pogódź się z tym. Co to? Roztopiony lizak? Jak mam to zjeść? No dobra. A ty co masz? Ojej! A ja mam całego Lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, Przykleił mi się do języka. To bolało. Ale wiem, jak ponabijać się z mi. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mija, pomóż mi Lizak jest tak zimny, że przymarł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się. chwileczkę. Udało mi się. Tu język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język. Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem. Bingo. Mam pomysł! Nadmucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy. Spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Okay? No życe, wygrałam. Hej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nagepsy. Miam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące. O, już lepiej. Mmm, jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. Mm, no, w porządku. Mrożone nagepsy, jak ja je zjem. Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci, patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. A, są jak skała, ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Hmm. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nagecy są usmarzone. Pyszności. jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe! Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę! Jak pysznie wygląda! Mm, rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego. Pizza! ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję. Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Hmm. Potem mam pomysł. Pozwól, że Ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam. O nie, mój ząb. Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem.